Cześć, witam Was na moim kanale i wracam do Was po moim weekendowym wyjeździe. Byłem u rodzinki, także za bardzo się na grze nie skupiałem, robiłem tylko minimum, <laughs> starałem się, jeżeli chodzi o fuzję, zrobić jak najwięcej do piątkowego wieczoru, po to, żeby potem przez weekend mieć spokój i nie zawracać sobie tym głowy. No ale dzisiaj zaczęło się kilka nowych rzeczy, no i na dzień dobry okazało się, że zostaliśmy oszukani. Ale zanim do tego dojdziemy, to najpierw skupmy się na innych rzeczach, ponieważ startuje jutro CVC. Tym razem bez personalnych nagród i bardzo dobrze, bo nie chcemy mieć personalnych nagród w trakcie fuzji, czy fragmentu fuzji, jak teraz mamy. Gdzie mamy podwójne punkty. Sandavil to akurat jest fajne, ponieważ mamy też turniej, który dzisiaj wystartował, więc jutro będzie można jedno i drugie robić. Na Shogunie mamy podwójne punkty i arena. Spójrzmy na nagrody. I tu przyznam, całkiem przyzwoicie. Primala nam dali na najwyższym poziomie, mityczną książkę, Savage Set i tutaj mamy Cursed, także dwa fajne sety. Legendarna książka jest na dziewiątym milestone, plus Chaos Dust i Chaos Powder. To też się ceni, przynajmniej dla tych graczy bardziej zaawansowanych, po to, żeby móc sobie rerollować ascendowanie, jak źle wpadło, więc wygląda to całkiem, całkiem przyzwoicie. Zobaczmy, jak daleko to idzie. Tutaj też no, książka jest inna, ale mamy dalej Primala, dwa Voidy. Na czwartym poziomie, ok, ciągle jest Primal. Tutaj też. Tutaj na drugim poziomie. O, tutaj nie ma Primala, 5-4-gwiazdkowy. A i tak jestem zdziwiony, że ten Primal jest nawet na tierze drugim. Także fajnie to tutaj wygląda. Oczywiście, jak zawsze będzie 15x związane z CVC. Tym razem czytałem, że jest to motyw walentynkowy i będą trzy eventy. Jutro 12, 13, przepraszam, dzisiaj jest 12, 13, 14 i 15 są eventy. Nie będę przez tych wszystkich czempionów przechodzić, bo pół godziny by to wszystko zajęło. Tutaj będziecie widzieć screenshoty z listą czempionów, którzy będą w tych eventach, także możecie sobie zapauzować, przeczytać, kto tam dokładnie będzie. No a teraz przejdźmy do tego oszustwa, o którym wspominałem. Otóż ostatni patch wprowadził nowy typ czempiona, Nowy skill w zasadzie, gdzie mamy tutaj Unity Skill. Specjalny skill, który będzie miał jeden czempion w każdej frakcji, taki lider frakcji i to jest specjalny skill, który sprawia, że im więcej czempionów z danej frakcji mamy w teamie, tym więcej bonusów taki skill ma, tym ma lepsze działanie. To mogą być skille aktywne, jak w tym przypadku, to mogą być skille pasywne. Zresztą pierwszy czempion z tego typu ma i pasywny, i aktywny. Dodatkowo jest tutaj aura, która daje bonus do dwóch statów, nie do jednego. Defense tutaj w tym przypadku defense dla wszystkich i HP tylko i wyłącznie dla Bannerlordsów. I co nam mówili? Otóż zapowiadali nam, że ci czempioni nie będą dostępni w shardach. I jak jest Aislinn dostępny? Zaraz, tak, pierwsza okazja, gdzie możemy go trafić i gdzie jest? Otóż jest w shardach. Tak, może jest to specjalny tryb shardu, nieco inny od tych zwykłych shardów, ponieważ jest to Summoning Pool, gdzie mamy Prism shardy, ale jednak no ewidentnie jest tutaj napisane shard. No więc już jest to pewne oszustwo z ich strony, bo nie mówili nam, że nie będzie dostępny w innych shardach poza prizmami. Mówili, że nie będzie dostępny w shardach. No, tak to z ich prawdomównością. No ale zobaczmy, kogo my tutaj mamy. Ja się może przesunę na drugą stronę, żeby wam nie zasłaniać. Mamy tutaj Timita the Fulla. I czy to są wszyscy czempioni z Bannerlordsów? Tak mi się wydaje, same Bannerlordsy. Staltus, bardzo fajny czempion, Cestalia też jest całkiem dobra. Mamy właśnie Aislina, Kaja i Septimus ostatni. I widzimy, jakich mamy tutaj epików. No najlepszy epik to chyba będzie Stag Knight. Ursala jest na pewno bardzo fajnym czempionem. Gdyby ktoś kombinował, brakowało mu czempiona do Unkillable, to może tutaj nad Warcasterem pomyśleć. Annabelle potrzebna do... Chciałem powiedzieć, że potrzebna do fuzji. Ona jest do nasolowania Bomala bardzo dobre, ale do fuzji mamy dwóch czempionów. Mamy Eolfriga i mamy tutaj Lady Quillen, więc można się pokusić o tych czempionów. Poza tym nic wybijającego tu się nie ma. Więc tak, oczywiście, i to jest fajne, dali nam 30 tych shardów. O, właśnie się skończyła walka. Dali nam 30 shardów, także 30 jest koszt jednego sharda, 6% na legendę. Każdy dostał 30, więc każdy przynajmniej będzie mógł raz otworzyć, nawet nie robiąc nic. Ale mamy już, widziałem też w Evencikach. W Sandevilu mamy 40, ok, więc jak ktoś to zrobi. Próg jest całkiem 3900, to próg jest niski naprawdę. To będzie kolejne otwieranie. No tu generalnie nagrody są całkiem przyzwoite i widziałem chyba, że w Dungeon Divers, tak, tutaj mamy 20. Szkoda, że nie 30, więc no ale jak trafi się z tego i Sandevilla, no to razem będzie 60 i będzie można kolejne dwa otworzyć, więc no pod tym względem jakoś nie jest źle. No problem jest taki, no, że mówili nie będzie w shardach, a jednak jest. A tak patrząc z mojej perspektywy, kogo ja chciałbym tu trafić? Oczywiście Aislina, a poza tym Staltusa. Na tym koncie Staltusa bym chciał, nie mam go. Tutaj naprawdę fajny champion. Potem Kaję, jej też nie mam z tych czempionów. A jeśli chodzi o epików, no to najbardziej Lady Quillen, bo jej mi brakuje do fuzji. To jest chyba jej ostatni czempion, który mi brakuje do fuzji Mikage. Nie to miejsce. A nie. Mam ją. Okej, dobra, to może nie to konto. Konta mi się pomyliły w takim razie. Tutaj Endalia i Enda. Pewnie już ich parę razy miałem, jednego i drugiego. Czyli nie Lady Quillen. Lady Quillen na moim drugim koncie mi brakuje. Wiem, że na jednym koncie mi brakuje tej pani, więc na drugim koncie bym chciał ją trafić. Ale tutaj znowu wlazłem nie tam, gdzie trzeba. Tutaj tego pana bym chciał, bo mi jego brakuje i wtedy mógłbym zdobyć kolejną kopię tej dwarfki i mógłbym tą kopię wykorzystać, a nie z Faction Guardians. Nie musiałbym Faction Guardians tutaj poświęcać. Ok. No więc tak to wszystko wygląda. Dajcie znać, co myślicie o tym, że mamy tutaj Aislina w tych shardach. Nie napisali, że to jest jedyna opcja, żeby go zdobyć. Mam nadzieję, że będą inne, że zrobią coś w stylu, nie wiem, Heroes Path, czy coś takiego, żeby to tak nie zależało tak bardzo od RNG, jak w tym przypadku. No bo po tym jak walczyłem o Nergigante na tym koncie i jak wydałem kupę kasy i bez Nergigante skończyłem, no to jakoś nie mam ochoty teraz ładować w to pieniędzy, żeby Aislina tutaj trafić. Dobra, to tyle z mojej strony. Muszę się teraz zabrać za moje konto free to play. Tam się troszkę pozmieniało, troszkę rzeczy tutaj przybyło, że tak to określę, plus wydarzyły się nowe, fajne, ciekawe rzeczy. Na pewno niedługo też zobaczycie film z mojego konta free to play. A w tym momencie ja się już żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!